Cześć, witam Was w kolejnym filmie, jestem Ciacho, a dzisiaj pokażę Wam bardzo fajną rzecz, jak zrobić taki fajny efekt, żeby na ekranie wyskakiwał przycisk, znaczy jakby subskrybuj, wielki napis subskrybuj i pokażę Wam to na dwie metody. O co mi chodzi? Teraz macie to na ekranie. Ok, więc jeżeli chcecie takie coś, ja tutaj będę, słuchajcie, nie używał prawie żadnych programów, który płatny, na przykład taki jakiś tam skomplikowany, więc naprawdę taki program, jeżeli nie macie nawet PowerPointa, to wystarczy, że sobie na przykład weźmiecie jakiś inny program, co też służy do prezentacji. Ok, co robimy? Wstawiamy sobie na początku taki zaokrąglony bardziej kształt. Ja tam robiłem bez zaokrąglonego, ale tutaj mamy zaokrąglony. Na środek wypełnienie czerwony i wpisujemy sobie w nim nasz napis. Ok, teraz jak macie na klawiaturze te nawiasy kwadratowe, to sobie nim możemy powiększyć z kontrolem. Ok, mamy napis piękny. No i co? Klikamy na to, bierzemy sobie animację i wybieramy sobie tutaj animację i przylot. Domyślnie będzie od dołu i tak też zostawiamy. Ustalamy sobie tylko, żeby to było z poprzednią. I to znaczy nie, po poprzedniej. Dobrze, teraz sobie dodajemy. Ja polecam, żeby było tak samo jak to, kolor dopełnienia i po poprzedniej. I teraz tą czynność powtarzamy ile razy chcemy. Ja polecam tak 3 razy, żeby to fajnie wyszło. Więc teraz ja to zrobię. Ok, mamy skończone. Teraz ja sobie dałem, przynajmniej w moim. A co to za opcja? Nie, tej opcji jednak nie chcę. Usuń. Dobra. I co robimy? Teraz sobie robimy takie coś jak impuls. I dajemy sobie po poprzedniej i ten impuls również dajemy tak jak tam było 3 razy, to tutaj 2 razy. No i dobrze, mamy takie coś. I co robimy w tej chwili? Teraz, znaczy to sobie możecie oczywiście zmienić jakiś sobie obrazek, na przykład swoje logo. Czy coś tam, nie musi być tak jak u mnie. No i dobra, i teraz sobie klikamy powiększenie i dajemy po poprzedniej. I teraz, jeżeli sobie uruchomimy pokaz slajdów, to będzie nam wyglądało właśnie w ten sposób.
I właśnie o taki efekt nam chodziło. Można go naprawdę w PowerPoincie wykonać. Teraz musicie sobie pobrać taki program FreeCam 8. Klikamy sobie New Recording. New Recording i zaznaczamy sobie tutaj środek ekranu. O nie, przesunąłem, dobra. Środek ekranu. Wchodzimy w ustawienia i zaznaczamy tutaj, to odznaczamy, będzie tak, odznaczamy, żeby po prostu nie było kursora. Wyłączamy sobie tutaj dźwięk i ustawiamy sobie, na przykład jak chcemy zrobić pauzę, ja mam F11. I co? Klikamy nagraj. Teraz czekamy, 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 sekunda, ok. Klikamy teraz tutaj, od początku. Aha, ja teraz zepsułem, więc jeżeli tak jak ja zepsujecie, klikacie F9. Tak. A, ja w tym programie, co teraz nagrywam, akurat też mam F9, więc też mi wyskoczyło okienko, czy chcę przestać nagrywać. Ale ja tutaj zepsułem, bo ja sobie robiłem mniejsze, więc ja to też zmniejszę. Po co taki kolos? Dobra. Jeszcze raz. <clears throat> Jeszcze raz. Start. Która jest 14:10, ok? Od początku. No i dobrze. F11. Znaczy done, ja kliknę done, bo gdybym dał F11, to by mi się wtedy, to by mi też przestało <laughs> nagrywać tym programem. Co robię? No i dobra, mamy takie coś. Teraz sobie klikamy Save as Video i zapisujemy sobie subskrybuję sobie to nazwę subskrybuj 2. Eksportuje się. Ja to nie zrobiłem jakoś mega dokładnie. Ok, mamy tutaj nasz plik. Tak on wyszedł. Ładnie. No i co robimy dalej? To nie wszystko. Teraz done save. Zamykamy i nie zapisuj. Dobra. Odpalamy sobie teraz program edytor wideo. On jest na Windowsie 10. I wchodzimy. Dobra, nowy projekt. Jeszcze raz. Test. Ok, i tutaj sobie możecie dać to. Tutaj sobie już możecie montować bez żadnych problemów swój film. Tylko po prostu jeżeli nie chcecie, to po prostu klikacie sobie przytnij i szukacie odpowiedniego momentu, w którym przycisk nam się tutaj Pyk. Może być to, ja tego nie będę robił mega dokładnie, bo mi się nie chce. Dobra, tak jeszcze około sekundy. Przytnij. No, albo inaczej zrobimy. Po prostu sobie bierzecie, hop, jak się zaczyna. I teraz przytnij. I tak troszeczkę mniej do tyłu. No i dobra, ok, możecie sobie się też bawić klatkami, mi się nie chce. No i u mnie nie jest to jakoś perfekcyjnie, ale jest. Teraz sobie klikacie zakończ film i eksportujecie. Ja tego nie będę robił, bo nie potrzebuję, ale jeżeli na przykład sobie chcecie tutaj, to też sobie możecie już wstawić jakieś inne swoje pliki, na przykład, nie wiem, cokolwiek, na przykład, nie wiem, cokolwiek wstawiacie i macie, ja to usuwam, bo to jest niepotrzebne. No i dobra. Nie można zmienić, dobra. No i tyle, ale to nie wszystko. Jeżeli sobie na przykład, i teraz druga metoda, o której mówiłem, chodzi mi o to, że bierzecie sobie na przykład, ja już tego teraz nie będę robił, bo naprawdę mi się tego nie chce robić, ale pokażę tak na przykładzie. Macie tu ten, bo ja tam to usunąłem, to jest ten guzik, nie? Tu mamy już wszystkie nasze piękne animacje, więc sobie teraz druga metoda, jak już mamy FreeCam 8, New Recording, ja tam dam byle jak, byle było. Ok, pokaz slajdów, od początku, pięknie done, nagrane, nie zapisuj, dobra, mamy save, zapisz. No i dobra, tutaj jest już wasz film, ten co przed chwilą nagraliśmy. A, ale jestem głupi. Jak ja jestem głupi, przecież trzeba... Chodzi mi teraz o drugi sposób, to drugi sposób inaczej. Jeżeli mamy już tutaj dodany nasz kształt, czyli na przykład to, to teraz dajemy sobie jeszcze jeden kształt, kwadrat i rozciągamy go tak na cały ekran. I teraz sobie wybieramy tutaj wypełnienie i dajemy sobie zielony. Tylko nie taki zielony, tylko taki normalny zielony, taki bym proponował. I teraz to sobie dopiero nagrywamy. Ja to zrobię.
To jest za darmo FreeCam 8, możecie go sobie normalnie ściągnąć z internetu. Ok, pokaz slajdów. Od początku. No i świetnie, tutaj macie teraz nagrane wasze piękne, normalnie guzik. To dokładnie to, tylko z tyłu musicie dać zielony, nie? Czekajcie, to tak i zastąp, dobra. No i dobra, to by było na tyle. I co teraz robicie? Bo ile ja będę miał z tym filmem montażu i ile zabawy. Dobra, nie zapisuj. I co robimy teraz? Wchodzimy sobie do OBS-a i OBS się załadował pięknie. I dajemy sobie przechwytywanie. Chyba to jest źródło danych, o ile się nie mylę. Tak, chyba tak. No i dobra, wybieramy sobie naszą lokalizację pliku. U mnie to jest... Gdzie ja to zapisałem? Znaczy tutaj to zapisywałem, ale nie ma. Dajcie mi chwilkę, znajdę i wtedy się słyszymy. Ok, chodziło o to, że nie miałem po prostu zaznaczonego tam pokaż wszystkie pliki, dajmy sobie pętla, ważne. No i mamy. I co teraz? Tutaj musimy mieć nagraną tą animację, jeżeli tu sobie wyskakuje guzik, na przykład, żeby był tutaj i to się cały czas odtwarza i musimy po prostu tutaj mieć ten guzik subskrybuj. Wchodzimy w, teraz zaznaczamy prawym filtry, podfiltry efektów, dodaj, kluczowanie koloru kolor, pyk, zielony, świetnie, zamknij. Jak widzimy, tutaj wyskakuje biały. Jeżeli u Was tutaj będzie guzik, to wtedy on się po prostu zamiast u mnie tego białego tutaj będzie wyskakiwał. I po prostu teraz sobie wchodzicie w ustawienia. Gdzie to jest? Nie wiem. Skróty klawiszowe i tutaj musicie znaleźć. Musicie sobie to po prostu znaleźć i dać guzik do wyłączania. Przycisk po prostu do wyłączania, albo po prostu ręcznie tutaj oczko wyłączamy, nie ma. Więc tak to właśnie trzeba zrobić. Więc w taki sposób możecie stworzyć własny przycisk subskrybuj na swoje filmy. Mam nadzieję, że o wszystkim powiedziałem. Ja Wam dziękuję za oglądanie i zabieram się do montażu, bo to trochę zajmie. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!